Elo mordy! Witam was serdecznie w moim nowym odcinku z testów z dupy strony. Jestem Matii_ski, a to jest Chacobell. Pozdrów mamę, która to ogląda. I dzisiaj będziemy testować super nową rzecz, którą kupiłem specjalnie dla was. Będziemy testować szczotkę, ale to nie byle jaka szczotka. To jest szczotka za 200 zł dla konia. Jest to cała gumowa szczotka. Możecie się domyślać, jaką mi chodzi szczotkę. To jest szczotka z firmy Strip Hair. Teraz rzuć mi teraz. Ta! To jest taka szczotka gumowa, ma tu niby kilka krawędzi, którymi można myć konia, ale kiedyś już chciałem nagrywać ten odcinek z testów. Zobaczyłem na AliExpress taką samą szczotkę, promująca się takimi samymi zdjęciami. I to szczotka z AliExpress! Ta! Widzicie? Zamawiałem sobie czarny kolor, ale przyszła różowa. No i będziemy dzisiaj ją testować. Możecie zobaczyć, że to są dwie takie same szczotki, ale diabeł tkwi w szczegółach. Na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, że tu jest logo, a tu nie ma. Zaraz to zmienimy. Zrobimy punktację. Będziemy sprawdzać cenę, czas wysyłki, wykonanie oraz użytkowość. Zrobimy na końcu test. Będziemy czyścić primę. Primę nie czyściłem już chyba z miesiąc specjalnie dla Was, dla tego testu. I połowę primy wyczyścimy jedną szczotką, połowę primy wyczyścimy drugą szczotką. I zobaczymy, która więcej zbierze i którą się będzie lepiej zbierać sierść. Dobra, pierwsza szczotka ze Strip Haira. Możecie ją kupić za 178 zł w sklepie jeździeckim Horse Tack albo na końskiej cukierence za 199. Chyba tak. Ja kupiłem w Horse Tacku. Szła ona mi dokładnie 14 dni i dokładnie tyle samo co ta, czyli w dostawie mamy remis. Ale cena tej szczotki wynosi tylko 11 zł, czyli mamy 2-1 już. Jakby co, to nie jest żaden odcinek sponsorowany, nikt mi niestety za to nie płaci. Sam musiałem wydać te 200 na tą szczotkę, więc to będzie ultra obiektywne i zaoramy obie dwie firmy. Z wierzchu te dwie szczotki, tak jak mówiłem, mogą być prawie identyczne, ale jeśli przyjrzymy się bliżej, to jest kilka różnic. Szczotka z końskiej cukierenki jest trochę dłuższa i wyższa, plus do tego jest o wiele bardziej giętka od tej z AliExpress, czyli są wykonane z innego materiału, oraz te kolce do czyszczenia na tej dużej stronie są wyraźnie mniejsze od tej z AliExpress. No widać, że ogólnie ta z AliExpress ma takie ślady, nie wiem, topienia się. Widać, że jest zrobiona na odpieprz. Czy warto wydawać ponad 15 razy więcej? Przekonajmy się. Czyli co? Jakość wykonania, która ma lepszą?
No chyba ta droższa, ale sprawdzimy, jak to będzie miało wpływ na funkcjonalność. Czy ta będzie gorzej czyścić przez to, że jest mniej giętka. Bo może wcale nie będzie to miało różnicy w funkcjonalności szczotki.
Otóż to.
Zapraszam na kanał Mati Ski. A, w sumie już jesteście. Ale dajcie suba dla Oli. Jak już wszyscy mogli się domyślić, to ta szczotka z AliExpress, no to wiemy, że to jest podróba tego Striphaira. Ale czy to znaczy, że Strip jest hair lepszy? Zobaczymy to. W szczotce ze Striphaira myślę, że dużo się płaci za markę i za to całe promowanie, że ona jest z USA. Oba produkty, znaczy ta podróba ma dokładnie te same zdjęcia skopiowane ze strony Striphaira i czasami tylko jest odwrócone. Więc to jest taka chamska już w ogóle podróba. Primusi widać teraz tylko tyłek, bo się bardzo zajada trawką. Dili też. I zaraz ona jeszcze nie wie, co na nią czeka. W końcu będziesz czysta. Po miesiącu. Dobrze, i teraz przetestujemy, jak to działa na w miarę nieliniejącego konia z krótkim włosiem. Zaczynamy od...
Tej fajnej szczotki. I ja chciałam przetestować, jak to wybiera piach, bo Dila ma pełno piachu. O właśnie. Sierści po całej zimie jeszcze nie była kąpana. I tego tak nie widać, że jest dużo piasku, a zobaczcie, ile tego piachu spod tej sierści po prostu wychodzi. Jak się tak fajnie tak się zegnie bokiem i o, coraz więcej piachu. Tego nie było widać, a to Dila ma pod sierścią, ja ją muszę wykąpać, jak będzie ciepło, bo to jest masakra.
Dobrze, teraz z drugiej strony spróbujemy tą drugą.
No ja tej nie mogę tak fajnie zgiąć, bo jest taka mega twarda.
W ogóle ona jest chyba z innego materiału, z jakiegoś innego plastiku.
No. I tutaj tak nie wychodzi już. Trochę wychodzi, ale no nie ma aż takich ilości jak po tamtej stronie.
Dobrze, czyli według ciebie która jest lepsza?
No to droższa, ale i tak nie wiem, czy bym aż tyle kasy za nią dała.
Dobrze, dziękujemy za twoją opinię. I teraz idziemy czyścić Primusie. Uwaga, ostateczny test. Czyścimy Primusie. Prawą stronę Primusi, nie wiem, to jest wasza lewa chyba, to czyścimy AliExpress, a lewą stronę Primusi czyścimy Stripherem. I zaczynamy. Dobrze, jak wyczyścimy, całą sierść Primy wrzucimy na ziemię, zobaczymy, po którym czyszczeniu będzie więcej sierści. Po Mati, kurde, szczotka czy Striphair. Zaczynamy! Oj, komuś się podoba? Podoba się Primusi?
No jest lepsza niż braszka, bo braszka jest taka metalowa i wiesz, może skórę ranić.
Pierwsze wrażenie. Jakaś taka do dupy jest ta szczotka. Te włosy mi się do niej tak przyklejają, nie mogę tego odczepić. I tak mi się wydaje, że ona w ogóle tego nie ściera. Znaczy, no trochę ściera tej sierści, ale tak kiepsko. Tu mamy te jeszcze inne końcówki tego, że niby w takich trudniej dostępnych miejscach można wyczyścić konia. One są niby po to. No i niby jakoś to czyści, ale ten masażer, co na przykład Dila ma, to ja też tym drapałem Primę i nim mi się o wiele lepiej. Ta sierść zostawała między tymi kolcami i nie musiałem tego zrzucać, to po prostu zostawało i raz na jakiś czas po prostu odczepiałem to. A to tak, ni to czyści, ni to nie czyści. Nie podoba mi się. O, i ta sierść jakby nie wychodzi z tego. O. Dobra. Podróba zebrała tyle sierści z Primy. Tylko tyle. Mi się wydaje, że to jest mało. Może być tak mało sierści, dlatego że Prima większość sierści już mogła zgubić, bo ten okres jak najbardziej liniała, no już minął. A minął dlatego, że ta szczotka tak długo szła z Chin. Więc tyle. Teraz czyścimy strip hairem. Od razu czuć, że ta szczotka jakby jest bardziej taka przyczepna do sierści. Tak się ta sierść przyczepia i tak trudniej, widzicie, jak takie jest teraz tu uklepane ładnie, jak się przejedzie tą szczotką. I mi się wydaje, że o wiele więcej tej sierści ona ściąga. Nie? I lepiej też dopasować, bo ona jest taka giętka, więc na przykład tutaj łatwiej dopasować do kształtu ciała konia. O, na przykład patrzcie, całą nogę mogę tak objąć i tym ścierać sierść. Nie ma, stój. No, myślę, że ta jest o wiele lepsza. Patrzcie, jak schodzi ta sierść. Ale to jeszcze nie koniec. Zobaczymy ostateczny wynik po całościowym wyczyszczeniu Ojeju, Primusi. I po czyszczeniu tej strony poprawimy jeszcze tamtą i zobaczymy, czy jeszcze coś wyleci. Bo przy tamtej szczotce nic już nie chciało wylecieć. Przy tej z AliExpress. Więc zobaczymy, czy po prostu Prima nie ma sierści, czy tamta szczotka jest do dupy. Uwaga, porównanie. Chińskie,
Amerykańskie.
amerykańskie. No, czyli już macie odpowiedź, która szczotka jest lepsza. Ale teraz sprawdzimy, czy jeszcze po prawej stronie da się wyciągnąć z Primy więcej sierści. Uwaga, i testujemy, czy jeszcze Prima ma tu sierść. No patrzcie to. Ile sierści jeszcze schodzi.
Teraz to dopiero wychodzi, no.
Drugie tyle by wypadło jeszcze. Cena no jest duża. Jeśli chcecie coś podobnego, to polecam wam to. Nie wiem, co to jest, nie wiem skąd. Dobra, nagraj. Okej.
Już?
Jeśli chcecie coś taniego, to polecam taką alternatywę. To jest tak, jest chyba moim ideałem, bo patrzcie to. Przyjadę tylko tym, masuję konia i przy okazji to jeszcze zbiera tą sierść. I patrzcie, i zostaje pełno sierści w tym. Nic nigdzie to nie wypada, nie brudzi wam całej stajni, a kosztowało około 2 dych. Więc to jest fajnie, fajne, lepsze od chińskiego. Tylko to mi się wydaje nawet lepsze. To nie ma marki, więc to jest moja alternatywa. To jest git. Chińska idzie do kosza. Mówił dla was Matiski, zostawcie suba, lajka i czekajcie na następny odcinek. Nara.